Szczęść Boże! Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jesteśmy w Wąbrzeźnie, w pięknym mieście. Dzisiaj zapraszamy Was do nas, do naszego domu, do domu sióstr służebniczek Niepokalanego Poczęcia, Najświętszej Maryi Panny. Zapraszam Was wszystkich. Jesteśmy na miejscu. Zapraszam Was wszystkich najpierw do najważniejszego miejsca w naszym domu, do kaplicy. To tutaj każdego dnia rozpoczynamy dzień modlitwą. To najważniejsze miejsce, gdzie spotykamy się z tym, który umiłował nas odwieczną miłością. To tutaj każdego dnia zanosimy nasze modlitwy w intencji Was wszystkich, w intencji naszych rodzin, naszych miejsc, miejscowości, w intencji wszystkich ludzi, których spotykamy na naszych drogach, prosząc, aby miłosierdzie Boże wylewało się na nas wszystkich. Zapraszam Was wszystkich na spotkanie z Jezusem Chrystusem. Panie Jezu, bądź uwielbiony w Najświętszym Sakramencie, ukryty tutaj w tabernakulum. Przychodzimy dzisiaj do Ciebie, aby podziękować Ci za ludzi dobrej woli, za ludzi, którzy zapragnęli nagrać materiał o siostrach służebniczkach w Wąbrzeźnie. Ty nas tu sprowadziłeś i dziękujemy Ci, że nieustannie obdarowujesz nas osobami życzliwymi, którzy razem z nami chcą dzielić radość bycia z Tobą. Panie Jezu, ogarnij swoim błogosławieństwem całą wąbrzeską telewizję kablową i tych wszystkich, którzy będą oglądali ten materiał, aby Twoja chwała nieustannie się rozlewała. Prosimy o to za wstawiennictwem Twojej i naszej Matki Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Każda siostra służebniczka Maryi dar powołania zawdzięcza Bogu samemu, Jezusowi, który wezwał każdą z nas, ale w powołanie każdej z nas wpisuje się również błogosławiony Edmund Bojanowski, ten niezwykły człowiek. Człowiek, który otrzymał dar życia w 1814 roku, urodził się w Grabonogu w Wielkopolsce.
I już wtedy był znakiem Bożej miłości. Mały Edmund wzrastał, wychowywał się w rodzinie głęboko wierzącej, w rodzinie bardzo patriotycznej. Ale kiedy miał 4 latka, jego rodzina została postawiona przed bardzo trudnym doświadczeniem. Mały Edmund umiera. Jego mama, pani Teresa, z ogromną miłością, z ogromną żarliwością i całkowitym zaufaniem Bogu przez wstawiennictwo Maryi, Matki Bożej Bolesnej, prosiła, aby Edmund został uzdrowiony, aby Pan Bóg przywrócił mu życie. I stał się cud. Edmund otrzymał życie po raz drugi. Edmund uczył się bardzo pilnie. Wiedział, że jest to to, co może zrobić dla ojczyzny, dla ojczyzny, która była pod zaborami. Ojciec Edmunda, jego brat, rodzina, mężczyźni z jego rodziny szli, aby walczyć o wolną Polskę. Edmund był słabego zdrowia. Nie mógł walczyć. Odkrywa, że jego bronią, jego atrybutem jest pióro. Zaczyna bardzo mocno pogłębiać swoją wiedzę. Odkrywa horyzonty swoich możliwości, wyjeżdżając na studia do Berlina. Pan Bóg ma dla niego inny plan niż kariera. Edmund zachorował. Wraca do swojej Wielkopolski, do domu rodzinnego. I tam doświadcza ogromnej biedy. Biedy, z którą borykali się zwykli ludzie. Edmund poruszony dziećmi, które zostały, ponieważ ich rodziców zabiła choroba cholera, wzrusza się bardzo głęboko. Każdego dnia chodzi na Świętą Górę, do Bazyliki Matki Bożej i tam na Eucharystii rozeznaje, rozmawia z Bogiem, zawierzając Mu całkowicie swoje życie. Pewnego dnia do Edmunda przychodzi pani przewoźna, wieśniaczka z Podrzecza, która zafascynowana jego troską o dzieci mówi: Panie Edmundzie, ja z chęcią udostępnię część mojego mieszkania, aby pan te sieroty mógł zbierać i tutaj ich uczyć, i tutaj z nimi być. 3 maja 1850 roku powstaje Zgromadzenie Sióstr Służebniczek Niepokalanego Poczęcia Boga Rodzicy Dziewicy. Nasze zgromadzenie. Każda z nas nosi w sercu bardzo głęboko ojca Edmunda. Myślę sobie tak dzisiaj, gdyby nie on, gdyby nie jego otwartość na działanie Ducha Świętego, to przecież również moje życie potoczyłoby się inaczej. Edmund wstępuje do seminarium w Gnieźnie.
Ale Pan Bóg zawraca go z tej drogi. Edmund zachorował i musiał opuścić seminarium, ponieważ wszystko, co miał, rozdał ubogim, sierotom. Nie ma nawet domu, do którego mógłby wrócić. Przygarnia go pod swój dach jego przyjaciel w Górce Duchownej. Tam Edmund 7 sierpnia 1871 roku odchodzi do domu ojca. Jan Paweł II w 1999 roku, 13 czerwca podczas beatyfikacji powiedział, że Edmund Bojanowski był prekursorem Soboru Watykańskiego. Edmund, otwarty na działanie Ducha Świętego, pokazał, że w Kościele każdy ma swoje miejsce, że Pan Bóg przez osoby świeckie chce działać wielkie rzeczy. Edmund jest dzisiaj patronem wszystkich ludzi służącym drugiemu człowiekowi.
Zaprosiła nas siostra do zgromadzenia, opowiedziała o ojcu założycielu. A teraz chcemy trochę usłyszeć ogólnie o działalności i o charyzmacie zgromadzenia.
Nasze zgromadzenie charakteryzuje się duchowością maryjną, czyli każda służebniczka, tak jak Maryja, poprzez swoje oddanie się Panu Bogu, chce ufać Mu, spełniać Jego wolę, ale też w taki sposób bardzo służebny służyć drugiemu człowiekowi. I to zadanie dał nam ojciec Edmund. Taka prosta postawa służby i całkowitego zawierzenia Panu Bogu. Oczywiście to się bardzo łatwo mówi. <laughs> Każdego dnia uczymy się od Matki Bożej, jak mamy żyć, jak mamy być służebniczkami, takimi, jakimi Ona pragnie, żebyśmy były. I to jest nasza duchowość maryjna, oczywiście bardzo mocno zanurzona w Eucharystii. Ojciec Edmund jako prekursor Soboru Watykańskiego II bardzo duży nacisk kładł na Eucharystię i Eucharystia, adoracja Najświętszego Sakramentu jest centrum naszego życia. Jesteśmy zgromadzeniem kontemplacyjno-czynnym, czyli siłę do służby czerpiemy z modlitwy, ze spotkania z Panem Jezusem. W sposób szczególny ten dom, ta kaplica jest otwarta na młodzież. Tutaj comiesięczne spotkania ma wspólnota Efata, nasza młodzieżowa, która wcześniej z księdzem Bartkiem przychodziła. Oczywiście cieszymy się bardzo, że również ksiądz Marcin ze wspólnotą Efata kontynuuje te spotkania tutaj u nas w kaplicy.
Mimo że kaplica jest mała, to młodzież się pomieści, bo młodzi wszystko potrafią, więc cieszymy się z tych spotkań.
A powiedzmy, jak siostry działalność wygląda tu w Wąbrzeźnie? Kiedy siostra do nas trafiła i jak przez ten czas jakby zżyła się z społecznością i próbowała ją aktywizować, bo widzieliśmy siostrę w wielu miejscach organizującą, wystawiającą jasełka, włączającą się w tak piękną akcję, jaką jest Szlachetna Paczka i wiele innych, które poproszę, żeby siostra wymieniła.
Ja Panu Bogu dziękuję za to, że po raz drugi przyprowadził mnie tu do Wąbrzeźna. Byłam tutaj już przeszło 10 lat temu, po raz pierwszy. Teraz po 10 latach Pan Bóg zaprosił mnie znowu. Dzisiaj ten dom ma troszkę inny charakter. Żyjemy tutaj w dwie siostry. Póki co <laughs> zobaczymy, co Boża Opatrzność przyniesie. Natomiast ten charakter jest bardzo otwarty na młodzież, na dzieci, na młodzież. Właściwie chyba nie ma tygodnia, kiedy tutaj po prostu młodzież nie przychodzi pomodlić się, posiedzieć z nami na kawie, porozmawiać, też poruszać bardzo trudne tematy. Ja przede wszystkim pracuję tutaj, zostałam posłana tutaj do pracy jako katechetka w zespole szkół zawodowych, do szkoły, która należy do naszej parafii. I to jest bardzo ciekawym doświadczeniem. Wcześniej pracowałam w przedszkolach, w szkole podstawowej. Praca z młodzieżą w szkole średniej jest zupełnie innym wyzwaniem. Bardzo systematycznie przyszłam tutaj 2 lata temu razem z siostrą przełożoną Anuncjatą i od tamtego momentu też raz w miesiącu mamy tu spotkania dla dziewcząt, starszych dziewcząt, maturzystek i studentek. Jestem kobietą. Wspólnie odkrywamy kobiecość, wspólnie odkrywamy dary, talenty, jakimi zostałyśmy obdarowane, też wzrastając i rozważając swoje jestestwo, swoje powołanie jako kobiety do bycia żoną, matką, a może Pan Bóg da i siostrą zakonną. Ja osobiście bardzo lubię taniec, więc wszystkie inicjatywy, które podejmuję, które tworzę z dziećmi, młodzieżą, zawierają właśnie ten dynamizm tańca. Udało nam się stworzyć przepiękne przedstawienie właśnie o Ojcu Świętym Janie Pawle II, jak również jasełka, które cieszyły się ogromnym zachwytem. Byliśmy bardzo wdzięczni za to, że mogliśmy współtworzyć Tydzień Kultury Chrześcijańskiej, gdzie stworzyliśmy Przedstawienie muzyczne Ojciec w sierocińcu miasta, właśnie o naszym ojcu założycielu, którym mogliśmy przedstawić w amfiteatrze. Było to bardzo ciekawe i piękne doświadczenie. Ale ta nasza praca z dziećmi, z młodzieżą to nie tylko przedstawienia. To jest jakby owoc naszego po prostu bycia z nimi. Od tego roku powstała też wspólnota Dzieci Maryi. Są to dzieci, najmłodsze dzieci mają lat 4, od 4 lat, najstarsze dziewczyny są w 5. klasie. Wspólnie spotykamy się tutaj w naszym domu, zgłębiamy duchowość maryjną, uczymy się o Matce Bożej, poznajemy różne objawienia i myślę, że o to chodzi w kontakcie z młodym człowiekiem, żeby pokazać, że każda praca ma sens i że nic nie spada z nieba, że przez to, co robimy, my się rozwijamy, ale też przynosimy radość innym i wszystkie rzeczy, które wspólnie tworzymy tutaj z młodzieżą, tego uczą. I cieszymy się, że właśnie tutaj możemy pomóc ukazywać drogę. Taką naszą też radością jest to, że współpracowaliśmy z domem, z zakładem opiekuńczo-wychowawczym w Dębowej Łące, kiedy właśnie młodzież wolontariacka z chęcią pojechała razem ze mną, aby tam dla dzieci i młodzieży poprowadzić rekolekcje. Tak samo, kiedy zostaliśmy poproszeni, żeby pojechać do Wronia, do domu opieki, żeby tam ze starszymi ludźmi przynieść im radość paschalną poprzez wspólny śpiew, poprzez krótkie przedstawienie, poprzez po prostu służbę przy stole. To są wielkie radości, które są radością mojego serca, ale myślę, że przede wszystkim tych młodych osób. Jak wspominałam wcześniej, kiedy opowiadałam o swoim powołaniu, kochałam i kocham morze, tak? Na żaglach się wychowałam i dzisiaj z perspektywy lat widzę, jak Pan Bóg to pragnienie i te wszystkie dary, które mi dał, wykorzystuje dzisiaj. Kiedy patrzę na swoje życie z perspektywy czasu, fascynuję się Bożym planem, jak Pan Bóg bierze życie każdego z nas w swoje ręce i wszystkie kawałki tego życia składa w jedno. I odkrywam bardzo mocno w takiej posłudze drugiemu człowiekowi, szczególnie w posłudze służby drugiemu człowiekowi, jaką fascynującą drogą jest powołanie życia zakonnego, konsekrowanego w odkrywaniu swojego macierzyństwa duchowego. Jest to najpiękniejszy dar, jaki otrzymałam, że kiedyś sobie myślałam: Panie Jezu, wszystko mam Ci oddać, I nie mam mieć tego mężczyzny, który będzie gdzieś tam tak bardzo blisko mnie, a co z dziećmi? Przecież jako kobieta jestem powołana do tego, żeby być matką. I tak właśnie jest. Każda siostra jest powołana do tego, żeby być matką duchową. Każdy z nas ma swoje życie. Otrzymaliśmy wolność, która jest największym darem Pana Boga, po darze życia. I nawet jeżeli nie wszystkim jest po drodze na razie do Pana Boga, to wierzę bardzo mocno w to, że te nasze wspólne spotkania, tak jak ubogacają mnie, mam nadzieję, że również ubogacają innych. Czasami to wychodzi dopiero po latach. Pan Bóg to wie. My jesteśmy posłane po to, aby siać. A Pan Bóg daje wzrost, Pan Bóg daje to, co ma dać.
Do tego pozostaje mi życzyć więcej takich chwil, momentów, które pozostają w pamięci, współpracy rozwijającej się cały czas z młodymi ludźmi i tej możliwości takiego życiowego przygotowania młodych ludzi. Dziękuję bardzo za zaproszenie nas z kamerami do zgromadzenia i pokazaniu szerszemu gronu odbiorców, jak właśnie wygląda sióstr działalność, bo myślę, że wiele osób widziała tylko to, co wychodzi poza dom, a nie co na co dzień się dzieje.
Dziękuję bardzo za możliwość podzielenia się tym naszym codziennym życiem i oczywiście zapraszamy każdego z Was, który ma taką pragnienie, może potrzebuje takiego miejsca, aby się wyciszyć na modlitwie. Zapraszamy do Pana Jezusa w kaplicy, w naszym domu. Jeżeli ktoś potrzebuje rozmowy, bycia razem, nasz dom jest otwarty, wystarczy przyjść, zadzwonić i na ile nam czas pozwoli, na ile nam obowiązki pozwolą, na pewno chcemy służyć drugiemu człowiekowi tak, jak możemy.
To chyba najbardziej właśnie wybrzmiało w tej rozmowie, że dom jest otwarty, więc również serdecznie zapraszamy i dziękujemy siostrze za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.